Siemanko, z tej strony Wafergix, a to są R P G od Kuchni, kanał, na którym powiem wam, z czym to się je. A zatem, skoro już powiedzieliśmy sobie tydzień temu, no dobra, tak naprawdę nagrywam ten filmik <laughs> trochę wstecz, ale niech będzie. Powiedzieliśmy sobie, jaka jest różnica między twardymi a miękkimi ruchami. To teraz przejdźmy do samych ruchów prowadzącej, ruchów mistrzyni ceremonii z gry Apocalypse World, Świat Apokalipsy. Będę się posiłkował zarówno polską edycją, jak i edycją drugą. No i pierwszy z wymienionych ruchów to jest ruch Rozdziel postacie. Okej, a zatem w jaki sposób będziemy mo- możemy go wykorzystać podczas gry? Ja chciałbym trochę tą serią wskazać, zwrócić uwagę, w jaki sposób możemy tych ruchów używać w trochę w różnych sytuacjach. Czy to jako bardziej właśnie jako miękki ruch, bardziej jako twardy ruch. Jak również zwrócić uwagę, że, że ruchy bardzo często można rozumieć trochę, nie, nie do końca, nie trzeba ich rozumieć wprost. Bardzo często można się pokusić o taką interpreta- głębszą interpretację. Na przykład rozdziel postacie. Co to może znaczyć? Może być tak, że któraś z postaci zostaje w tyle. Tak? Uciekamy na przykład, nie wiem, zrobiliśmy raid na, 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 na czyjąś bazę, na czyjś fort, na czyjś gang. Postacie odjeżdżają swoimi furami, jak w Mad Maxie, czy, czy motorami, czy cokolwiek. I nagle opisujemy, no bo albo któryś z graczy spojrzał na nas, czekając, czy tak, już możemy, kończymy scenę, czy cokolwiek. A my mówimy, hmm, w sumie chcielibyśmy to trochę pociągnąć, chcielibyśmy zrobić coś, coś kłopotliwego, więc dajemy taki e, na razie może miękki ruch. Słuchaj, twój silnik nagle zaczyna dziwnie turkotać i zostajesz w tyle. Tak, wszyscy uciekają, odjeżdżają w noc, odjeżdżają gdziekolwiek, gdzieś tam e, za wydmy, ale twój, twoja fura, twój motor, cokolwiek zaczyna trykotać i zostaje w tyle. Co robisz? I już y, wprowadzamy jakiś problem. On na razie w takiej sytuacji, jak teraz sobie powiedzieliśmy, nie musi być wcale, to nie musi być twardy ruch. To może być kwestia, stawiam pojazd i wsiadam do kogoś innego, albo krzyczę do, do towarzyszy, żeby po mnie wró- któryś wrócił. Ale równie dobrze sytuacja może być trudniejsza. Może za graczami, za postaciami jedzie już pościg. I w tej sytuacji ktoś zostaje w tyle, brzmi totalnie jak twardy ruch, jak, jak duży problem, na który trzeba od razu reagować.
Także widzicie, ktoś może zostać po prostu w tyle, może zostać w ten sposób rozdzielony od reszty grupy. Nawet tak samo biegnąc, tak? Bohaterowie uciekają, może, może gra jest bardziej fantasy, uciekają przez loch i ktoś zostaje w tyle, bo wbiegnie wolniej, może, może drużyna niziołek. I to może być złota okazja. Zobaczcie, mówiliśmy sobie, kiedy wyzwalamy ruchy. Wyobraźcie sobie, że bohaterowie uciekają, ale jednym z nich jest niziołek, jest postać o dużo krótszych nóżkach. I on zostanie w tyle. Jeżeli po prostu wszyscy biegną, wszyscy uciekają, jakieś szybkonogie elfy, długonodzy ludzie i orkowie, czy ktokolwiek. I ten jeden krótkonogi niziołek z tyłu. On zostanie. I to jest złota okazja, jaką nam dają. Zostają nam, dosta- dostajemy złotą okazję od, od graczy, którzy zapomnieli, że jedna z postaci jest niższa, jest wolniejsza i, i może zostać w tyle. Rozdzielamy je. Dalej, ktoś może się zgubić. Może gracze uciekają w ciemnościach, albo mają mało pochodni, albo no, też tak samo uciekają szybko, a część postaci nie jest tak szybka. Krasnolud w zbroi, niziołek z krótkimi nóżkami i biegną, wykręcają w zły korytarz. Może biegną przez jakiś labirynt. I to też może być takie zgubienie się. No, to może być na przykład już następstwo, następstwo ruchu, bo myślę, że to może być duży problem. To bym powiedział, że to by był, było twarde użycie ruchu rozdziel kogoś, kiedy bohaterowie się gubią. Bo wtedy w poprzedniej wersji, że ktoś zostaje w tyle, no to najczęściej pozostali widzą, albo ten ktoś może jeszcze krzyknąć: ej, wróćcie się, pomóżcie mi, jestem za wolny. E, I jeszcze można na coś zareagować, ale jeżeli bohaterowie się gubią, to są trochę w dwóch różnych lokacjach i mogą się nawoływać: ej, gdzie jesteście? Zgubiłem się. I, i, i nagle nie wiadomo, co zrobić, tak? No, jest, jeżeli jesteśmy w jakimś labiryncie, to nie jest tak, że oni mogą się cofnąć po niego, bo najpewniej on już się zgubił gdzieś w innych, w innym tunelu, gdzieś gdzie indziej skręcił i nie będzie w stanie pokierować reszty drużyny za sobą. Więc to jest takie twarde rozdzielenie drużyny, gdzie nie ma miejsca na cofnięcie się i, i uratowanie, uratowanie tego kogoś, rozwiązanie tego problemu szybciej. Więc to już bym powiedział, że jest twarde zastosowanie ruchu rozdziel postacie. Dalej. To, to rozdzielenie się nie musi wcale być takie twarde. To nie, to nie musi być tak, że ściana, ściana nas dzieli, choć może. Uruchomiliśmy pułapkę, nagle zapada, drzwi się blokują, albo ściana, zapa- ściana spada pomiędzy bohaterów. Możemy nawet zapytać, kto został po, po, kto został po tej stronie ściany, albo kto, przebie- kto zdążył przebiec. Powiedzcie, albo możemy nawet powiedzieć, dwoje z was ma szansę przedosta- przebiec, zanim ściana się zapadnie. Czy ktoś to robi? Albo któ- którzy z was? Jeśli chcemy. I to też może być twardy ruch na podstawie albo złotej okazji, gracze wpadli w pułapkę, o której w ogóle nie pomyśleli, albo nieudanego rzutu, tak? Może komuś nie wyszedł rzut na Szukanie tych pułapek, albo jakieś przeszukiwanie, albo cokolwiek. Zależy od gry. A zatem może być i tak. Albo dostał taką okazję na zasadzie, no... No dobra, o, o okazjach nie będę mówił, ale coś w rodzaju, no możesz, możesz wziąć tą złotą czaszkę, ale najpewniej wszystko zacznie się walić, albo jakaś ściana cię odetnie od reszty. Cokolwiek. Różne mogą być sytuacje. No właśnie, ale to rozdzielenie wcale nie musi być aż tak ostre, aż tak twarde, aż tak e, znaczące. Może być tak, że ktoś mówi, że no nie wiem, nie chcę chwilowo twojego towarzystwa, muszę pobyć sam, muszę pobyć sama, muszę, nie wiem, wykonać telefon w tamtej budce telefonicznej. I już nagle postaci są rozdzielone. No nie wiem, to mogą być drzwi od innego pokoju, to może być druga strona ulicy, to może być minimalna odległość, ale, no, no dobra, ściana pomiędzy bohater- spadająca pomiędzy bohaterów to też jest mała odległość, ale rozumiecie, o co mi chodzi? Ci bohaterowie mogą cały czas utrzymać jakiś kontakt wzrokowy, ale być rozdzieleni pod tym względem, że w dalszej chwili nagle do jednego podjeżdża, jednego, do jednego podjeżdża auta, auto zbirów, żeby go wciągnąć i z nim odjechać, e, albo ktoś zaczyna strzelać do, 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 i postać w budce telefonicznej nie jest w stanie jej opuścić. To ma potencjał, takie nawet drobne rozdzielenie ma potencjał na to, żeby przerodzić się w jakiś większy problem. Coś, co miało być taką jakąś miękką konsekwencją, no wychodzę do drugiego pokoju, może nam się zmienić w jakąś scenę rodem z filmów akcji, kiedy jedna osoba jest w kuchni i coś tam, albo nie wiem, pakuje się, dopiero wstaje, myje zęby, a w tymczasem w salonie jest jakaś walka, bo wpadli ninja, wpadł jakiś, nie wiem, oddział specjalny, wpadli gangsterzy i toczą walkę z drugim bohaterem. I ta pierwsza osoba, nie wiem, może brać po prostu prysznic i nie słyszeć, że coś się złego dzieje. I to jest też takie rozdzielenie, rozdzielenie postaci, chociaż ono jest miękkie. Na początku było miękkie, dopóki nie pojawiły się kolejne problemy. Um, takie rozdzielenie może być też właśnie emocjonalne. Ej, słuchaj, zrobiłeś coś, czego ta postać nie pochwala. Nie wiem. E, może postać jest kimś duchownym, może postać jest, y, jest wrażliwa w jakiś sposób na, na, na to, co zrobiłeś, co, co zrobiła postać. I teraz mówi, słuchaj, chcę zostać sam, nie chcę, nie, muszę to przemyśleć, albo nie chcę dalej z tobą współpracować. I już postaci się rozdzieliły. To też jest, to też może być twarda konsekwencja. Może pojawić się względem jakiegoś bohatera niezależnego.
Ale zastanawiam się, nie jestem w tym super biegły, ale zastanawiam się, na ile szybka wymiana spojrzeń, krótka, krótka, krótkie pytanie do graczy. Ej, słuchajcie, a może nie uważasz, że twoja postać nie chciałaby już z nim współpracować po tym, co zrobił? I możemy rozdzielić postaci graczy. Wiele gier, um, wiele gier P B T A całkiem dobrze radzi sobie, kiedy każda postać ma swoją niezależną scenę, jest gdzie indziej i postaci wcale nie są jedną spójną drużyną. Te gry bardzo dobrze sobie z tym radzą, także rozdzielenie postaci graczy na tej zasadzie, że, że nie chcą ze sobą współpracować przez to, co, co któreś z nich zrobiło, na zasadzie właśnie choćby tej złotej okazji, totalnie może, może coś takiego być. Albo na zasadzie porażki w teście w rodzaju, no nie chcę, żeby, żeby jego postać widziała, co, że, że kradnę, bo moja postać jest łotrem, a jego paladynem. Porażka, ukradłeś co chciałeś, ale, on to, ale paladyn to widział. I teraz, czy będziecie dalej współpracować? Czy on cię nie, syp-, nie, nie wsypie? Cokolwiek. To też może być rozdzielenie. Chociaż jest już trochę bardziej, no właśnie, nie jest takie, to nie jest takie um, fizyczne rozdzielenie jak, jak ta ściana, jak to zgubienie się w innym tunelu, jak to zostanie w, tył, w tyle. To jest takie rozdzielenie się emocjonalne. Może zaczną was dzielić przekonania, tak? Może, no właśnie, może dostrzeżecie, że chcecie zupełnie, in-, że, że nie wiem, cel jest, macie wspólny cel, ale zupełnie inne powody, żeby do niego dążyć. To też może być, e, to też może być właśnie tego, te, tego rodzaju rozdzielenie postaci. Spotykacie kaznodzieję na środku ulicy, który prawi kazanie i mówi o tym, żeby ruszyć na, nie wiem, krucjatę, dżihad, cokolwiek. I twoja religijna postać, słysząc to, czuje się w obowiązku, żeby tam iść. A twoja postać, która jest ateistą albo innowiercą, ma no, wręcz zupełnie inne uczucie i chciałaby jak naj-, stąd zniknąć jak najdalej. Nagle zaczynają wasze postaci dzielić przekonania. Tak? To nie jest... Możecie stać jedno przy drugim. Możecie się nawet trzymać za ręce. Ale pojawia się jakiś rozdział pomiędzy postaciami. Co jeszcze? Zmuszenie do rywalizacji? Tak sobie myślę, tak sobie myślałem, przygotowując, przygotowując ten filmik. A gdyby gracze, obie, obie postaci miały ten sam cel i dostały jakieś zadanie? W sensie, dobrze, złote jabłko dostanie ten, kto, kto wygra wyścig?
To też jest pewien rozdział postaci. One współpracowały do tej, do tej pory współpracowały, żeby zdobyć złote jabłko, ale teraz? Teraz muszą rywalizować, bo tylko jedno z nich je dostanie. Może każdy z nich potrzebuje go w innym celu, czy tam dla siebie. Nie wiem, złote jabłko może leczy jakieś choroby, więc jedna postać chce go dla swego ojca króla, druga postać chce go dla swojej, e, nie wiem, chorej matki, cokolwiek. I już mamy konflikt, już mamy rywalizację. No, to też może być całkiem ciekawe. Dobrze. I tą myślą, tym przykładem chyba kończę z pierwszym z ruchów. Mam nadzieję, że Was trochę natchnąłem, trochę poruszyłem Waszą wyobraźnię i pokazałem, jak, jak płynnie i jak różnorodnie można interpretować ruchy. Dzięki wielkie i do usłyszenia.